Kochani, pokój dobro. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Kochani, dzisiejsze nasze spotkanie będzie miało trzy części. Pierwsza to jest teraz ta. Kochani, w ten wieczór Zmartwychwstania Pańskiego chcę wam życzyć pokoju, ponieważ Ewangelia mówi, że owego pierwszego dnia tygodnia, gdy uczniowie przebywali razem, przebywali razem, bo się bali, ponieważ zabrano im pasterza, zabito ich nauczyciela, mistrza i bali się, że może ich to spotka. Bali się Żydów, bali się, że może teraz oni będą musieli pójść na krzyż, jeżeli się przyznają, że wierzą w Chrystusa, że są Jego wyznawcami, że idą Jego drogą. A Chrystus do nich przychodzi, mimo drzwi zamkniętych. Przychodzi i mówi: pokój wam, pokój wam. Darem zmartwychwstałego jest Boży pokój. Pokój, kochani, jakiego świat nie może dać. Bracie, siostro, wierzę w to mocno, że nieraz doświadczyłaś tego Bożego pokoju. A ja tego Bożego pokoju tak bardzo pragnę. Dzisiaj go doświadczyłem i ciągle go będę pragnął. Boży pokój, Boża moc, Boża siła. Zawsze to jest dar od Chrystusa. Kochani, zobaczcie teraz, co miało miejsce dzisiaj w pierwszej części.
Wodę zamieniłeś w wino, ślepi przy tobie znów widzą, któż jest jak ty, tylko ty. Blaskiem rozświetlasz ciemności, człowiek powstaje z marności, któż jest jak ty, tylko ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący, nasz Bóg, nasz Bóg.
Nasz Bóg. Blaskiem rozświetlasz ciemności. Człowiek powstaje z marności. Któż jest jak Ty? Tylko Ty. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny. Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg.
Kochani, widzieliście dzisiaj rano piękny wschód słońca, nasze śniadanko yy, na naszej salce polskiej, słowiańskiej, piękne rzeczy dzisiaj żeśmy jedli. Kochani, i liturgia. Liturgia, msza święta, paschał, a za chwilkę druga część. Kochani, zobaczcie również teraz na ten krzyż. Zobaczcie na krzyż, tak jak go trzymam teraz, gdzie jest Chrystus ukrzyżowany, pod jego stopami czaszka, miejsce, gdzie zostali pochowani pierwsi rodzice, Adam i Ewa. Tak według tradycji mówimy, że właśnie w tym miejscu był ukrzyżowany Chrystus. Jest to krzyż yy, prawosławny, jak widzicie. U góry aniołowie, Duch Święty i Bóg Ojciec. Natomiast ten krzyż jest tak piękny, tak wyjątkowy, że mówi nam o zmartwychwstaniu. Na drugiej stronie jest Chrystus w białych szatach. Jest Chrystus z ręką podniesioną wysoko w geście błogosławieństwa. Jest jego szata uniesiona wiatrem, wichrem, Bożą mocą. Jest jego wspaniałe oblicze i w ręku trzyma krzyż. Kochani, jesteśmy w drodze. Chciałem was zachęcić. Yy, jesteśmy chrześcijanami, zostaliśmy ochrzczeni, zostaliśmy naznaczeni znakiem krzyża. Ale Jezus mówi nam, kochani, po zmartwychwstaniu w rękach trzymam krzyż, sztandar, zwycięstwo. Ruszaj w drogę, ruszaj w drogę dalej.
umocniony Bożym pokojem, pamiętając, że znajdziesz na tej drodze krzyż. Ale Jezus mówi, zobacz, trzymając mocno ten krzyż w ręku, dojdziesz do chwały zmartwychwstania, dojdziesz do Bożej światłości, zostaniesz porwany do życia wewnątrz Trójcy Świętej, ponieważ pokój, który Jezus przynosi, jest Bożym pokojem dla dzieci Bożych, bo choć doznajemy śmierci, to jesteśmy już nieśmiertelni. Nieśmiertelni, bo Jezus otworzył nam bramy nieba. Kochani, jeszcze raz właśnie pokazuję Wam z daleka, zobaczycie z bliska, właśnie wspaniały wizerunek Chrystusa zmartwychwstałego z krzyżem w ręku. Dobrnęliśmy, dobiegliśmy, dotrwaliśmy do dzisiejszego dnia chwały. Kochani, droga krzyżowa na placu Świętego Piotra w piątek, w której uczestniczyłem online, pokazała właśnie tą codzienność krzyżem, jak mówiły o tym dzieci, że codzienność nasza chrześcijańska składa się z, z małych rzeczy. No właśnie, małe rzeczy. Zauważajmy w tym tygodniu radości małe rzeczy. A o tym w części trzeciej. Kochani, patrząc prosto w słońce, w zachodzące, spokojne, w ten piękny dzień, jeszcze raz Was pozdrawiam. I kochani, przed chwilką widzieliście dalszą część dnia. Yy, nasz obiad, naszą radość braterską, dzisiejsze przebywanie razem. I właśnie, kochani, Nie można by powiedzieć wszystkiego. Też tak sobie zbieram myśli. Chcę wam powiedzieć, kochani, żeby w tym tygodniu pamiętać o małych rzeczach, ale również, żeby rozmawiać z Panem Jezusem zmartwychwstałym, żeby Go spotykać. Zobaczycie w tym tygodniu, prześlę wam piękne zdjęcie, jak uczniowie idą do Emaus, a w środku idzie Jezus. Czyli, kochani, Jezus chce się do nas dołączyć, do naszego życia. Jezus chce iść z nami. Jesteśmy w drodze naszego życia, w naszej codzienności. Jezus chce być rozpoznany. Po czym rozpoznany? Po łamaniu chleba, po Eucharystii, po modlitwie, po otwarciu na Jego obecność w braciach, w wydarzeniach, w bliźnich. Ale przede wszystkim, kochani, <clears throat> tak jak mówi ta ucieczka tych uczniów do Emaus, a potem szybki powrót do Jerozolimy, bo będą świadczyli, że widzieli Chrystusa zmartwychwstałego, że czyż nasze serca nie pałały, kiedy nam Pisma wyjaśniał? Jeżeli nasza modlitwa rozpali nas i zobaczymy, że nasze serce się rozpaliło i płonie, płonie wiarą, nadzieją, miłością, to możemy być, kochani, pewni, że spotkaliśmy zmartwychwstałego Pana. Bo to, kochani, nie legenda, nie bajka. To, co się wszystko dzieje w naszym życiu wiary, jest realne. Kochani, prośmy właśnie o Ducha Świętego, który nam pomoże się modlić, który odnowi naszą modlitwę. I w tym tygodniu tego wam z serca życzę. Pamiętajcie o, tak jak wam mówiłem dzisiaj w tym pierwszym filmie, o nowennie do Bożego Miłosierdzia. I patrzcie z taką wielką nadzieją, że już w przyszłą niedzielę święto Bożego Miłosierdzia, że Chrystus zmartwychwstały przyjdzie znowu do uczniów, jak wiele razy przychodził, pokaże otwarty bok, pokaże im swoje dłonie. Zobaczcie, te, my, te znaki męki cały czas są na Jego dłoniach, na, na Jego boku i na Jego stopach. Zobaczcie, zobaczcie. Oby nam było dane zobaczyć w naszych sercach, w naszej modlitwie zmartwychwstałego Pana. Kochani, pozdrawiam Was tą piękną melodią, piękną modlitwą do Królowej Nieba. Regina Caeli laetare, alleluia, quia quem meruisti portare, alleluia, resurrexit sicut dixit, alleluia, ora pro nobis Deum, alleluia.
Pokój, dobro.
Nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Któż jest przeciwko nam? Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Nasz Bóg jest wielki, nasz Bóg jest silny, Boże, nikt inny nie równa się z Tobą. Nasz Bóg uzdrawia, jest wszechmogący nasz Bóg, nasz Bóg. Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Jeśli nasz Bóg jest przy nas, już nic nas nie zatrzyma. Jeśli nasz Bóg jest z nami, któż jest przeciwko nam? Któż jest przeciwko nam?